Boże Ojcze, dobry, miłosierny, sprawiedliwy Stworzycielu, Jezu Chryste, dobry, miłosierny, sprawiedliwy Odkupicielu, Duchu Święty, dobry, miłosierny, sprawiedliwy Uświęcicielu, Wam powierzam i oddaję sercem pełnym wdzięczności każdego brata i każdą siostrę, którzy trwają na modlitwie o rychły triumf niepokalanego serca Waszej córeczki, mamy i oblubienicy Niepokalanej. Mamo, mamo Niepokalana, ukryj nas wszystkich w swoim sercu. Wysłuchaj, gdy wołamy. Maryjo, córo Boga Ojca, Maryjo, córo Boga Ojca, ukryj nas, ukryj nas, ukryj nas w swym niepokalanym sercu. Maryjo, Mamo Syna Bożego, Maryjo, Mamo Syna Bożego, ukryj nas, ukryj nas, ukryj nas w swym niepokalanym sercu. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, ukryj nas, ukryj nas, ukryj nas w swym niepokalanym sercu. Amen, amen, Amen. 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 Kochany bracie, kochana siostro, niech dobry Bóg wynagrodzi wam za wszystkie cierpienia, posty, intencje, wszystkie trudy tej modlitwy o rychły triumf Niepokalanego Serca Maryi. Wszystkiego Bożego. Bóg zapłać za jedność w modlitwie.